Kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, tak jak obiecywałam, jest kolejny odcinek po południu. No i tak, yy, ogólnie dzisiaj moja rodzinka będzie robiła sobie pączki na tłusty czwarteczek, a już, go, a już niedługo tłusty czwartek, za, za trzy dni chyba. Ogólnie my na, ym, ogólnie my w tłusty czwartek mamy imprezę w szkole, więc to jest y, duży plus. No i tak, dzisiaj ogólnie jedziemy sobie do cioci Kasi, tam będziemy robić pączki na tłusty czwarteczek. Oczywiście będzie odcinek tłusty czwartek. Zobaczycie, jaki super będzie, bo już mam naprawdę bardzo super pomysł na niego. No jeśli wam się będzie podobać, to zostawcie łapki w górę za subskrypcją, to jak standardowo. No subskrypcję, jeśli macie już, to nie musicie zostawiać, ale łapkę w górę musicie. No i tak. Znaczy, no nie wiem, no nie musicie, ale no wolałabym, żebyście dali. Byłoby mi milej, byłoby mi bardzo miło, jakbyście dali. Naprawdę. No to dobra, no to zaczynam już historyjkę. Okej, dobra, wszyscy przebrani w kucki, wszyscy. Dzisiaj nie będziemy już zakładać tych czapek, bo, bo chyba są nam niepotrzebne. I tak, trzymajcie ten, te yy, ubrania trzymajcie, żeby po prostu tam się potem rozebrać u cioci Kasi. No i tak, już idziemy chyba do cioci Kasi. Tutaj jeszcze ogólnie jakaś kurtka leży. Okej, no już tych czapek nie będę zakład- nie będziemy zakładać. Czy tutaj coś mamy? Nie wiem, nic tutaj nie mam. Już dawno nie patrzyłam do tych szafek, ale trudno. Dobra. Yy, ja już, już idziemy ogólnie z całą, całą rodzinką do tej cioci Kasi. Więc zaraz się widzimy u cioci Kasi. Czyli we willi. Tak jakby, bo ona ma taką willę, ale też ma tam, kil, ale też ma tam kilka dzieci. Więc zaraz, ją, więc zaraz wszystkich poznacie. Powiem wam, ile ogólnie mają lat. Albo w sumie to wiecie co? Napiszę wam na szorcie, ile ma e, lat rodzina cioci Kasi. Na szorcie wam dzisiaj napiszę. Więc czekajcie na tego szorcika. No i tak, dobra. Idziemy już ogólnie do cioci Kasi. Dobra, lecimy sobie do tego domku. Tutaj ogólnie, no i za chwilę się widzimy. Okej, jesteśmy wszyscy, dzwonimy dzwonkiem. No czemu nie otwierają? Ding donem już przecież zadzwoniliśmy. Nie raz. O dobra, ktoś, ktoś, ten, ktoś dzwoni, idź otworzyć. Kasia, no dobra. To pewnie, to pewnie ten. To pewnie moja siostra. A no tak, dobra, przyszli. A to idziemy. Chodźcie, cześć, no cześć. Cześć, ciociu. O Boże, jaka ty już duża. No przecież nadal mam osiemnaście lat. Ale jakoś cię dawno nie widziałam. Zawsze jak przyjeżdżaliście tutaj rodziną, no to ciebie nie było, bo ty byłaś w liceum. No, teraz akurat już nie muszę tak często chodzić do liceum.
No to dobra, tak. Ej, dobra, e, tak. E, kurteczki sobie połóżcie e, tutaj. No i tak, przebierzcie się i tam przyjdźcie do salonu, to za chwilkę będziemy zaczynać robić e, pą- pączki. Kto to przyszedł? A, wasi, wasi, was, wasze kuzynki i kuzyni. O, to fajnie. No dobra. No to my się już rozbieramy tutaj szybko. Tak, kurteczki mogły, możemy tutaj położyć. No to tutaj schowam wam tego. Dobra, teraz moja kurtka. Przebieramy się tutaj szybciutko. I tak. A nie, to nie tak. Tak to ma być. Okej. Ej, no, dobra. Wszystkie kurtki są? Okej, to na razie ci tutaj położę Wikusia smoczka. O, na przykład tutaj i potem jak będziesz chciała, to potem y, ci po, y, niego przyjdę. Dobra, no to tak. Jezu, to dlaczego ty siedzisz w tym bujaku? Przecież ty nie siedzisz w takim, już jesteś duża. Dobra, chodźcie, dzieci. Znaczy, no nie dzieci. Chodź. Gdzie wszyscy? Dobra, no cześć. Cześć, tylko żeby mi się teraz dzieci nie pomieszały. Bo ogólnie są trochę podobni do siebie. Tak. No to tak. E, na przykład, no, wy będziecie sobie tutaj siedzieć. I na przykład tak. Kto chce ze mną robić pączki? Ja. No to ten, ten kto chce robić pączki, to idzie do kuchni. Wikusia też będzie robiła pączki, tylko że pilnuje jej. Dobra, Kasia? Aha. No to ja też w sumie tam pójdę. A wy nie chcecie dziewczyny robić? A ja nie mam ochoty dzisiaj na pączki. No to nie będziecie jadły, prawda? No weź, ciociu. Mamo, no proszę, możemy coś. No dobra, możecie idźcie tam na górę, jak nie chcecie robić pączków. I tak, dobra, my robimy tutaj ze dzieci, dziećmi. Chodź tutaj. Okej, a ogólnie gdzie mam położyć? E, gdzie ogólnie mogę gdzieś tutaj wziąć dzieci, żeby po prostu no, nie musiały tutaj płakać? No, żeby po prostu nie płakały. Tak, weź tutaj na przykład jednego. Weź Wojtusia tutaj, a tutaj weź na przykład Lileczkę. Tutaj będzie pilnował. Tutaj. O nie, Lilka utknęła! Gdzie jest Lila? Lilka! Tu jest, za kanapą była. Okej, dobra. No to tak szybko ją tutaj kładę. Ale jak zawsze tutaj się jej nie da poło- nie da a ogólnie wypchać. E, tutaj jej się nie da wziąć. Ogólnie tą kanapę jeszcze muszę przesunąć.
No to tak, jak się jej tutaj nie da wziąć, to ona tutaj chwilkę sobie poczeka. I weźmiemy tutaj kołyskę i ogólnie przy okazji e, wszystkie dzieci. E, przy okazji tutaj dwójkę weźmiemy. Tak będzie lepiej. Tylko ich tutaj pilnujcie. Chłopaki, dobra. Bo my będziemy piekły pączki, musimy tam patrzeć. A muszę tam patrzeć. No, a ty ogólnie nie masz z kim latać, bo sam jesteś. To jest dziewczyna, ale ja się nie będę z nimi kolego. Trudno. To, za, to poczekaj, zaraz ten. Yy, zaraz yy, jak Filip skończy robić, no to może się z nim pobawię, ale on jest mały. Trudno, no to nie ma z kim się innym pobawić. Ale ja się nie bawię, już jestem duży. Dobra, cicho, bo ja już chcę zrobić te pączki. Okej, dobra, dzieci. Tak, y, bierzemy sobie ogólnie tutaj taki mikser, jaki ma ciocia. I tak, tutaj ogólnie jeszcze jajeczka weźmiemy, tylko poczekajcie chwileczkę, chwileczkę widzowie. E, Okej, wszystko co potrzebne mam w lodówce, wszyscy są? Tak, wszyscy, tylko że troszeczkę dzieci tutaj się... O, weźcie tak. Okej. I przesuniemy Wikusi przy okazji tutaj fotelik, żeby ona nie musiała stać. Okej. I Wikusia sobie tutaj będzie siedzieć. Też będzie mi troszeczkę tam pomagała robić pączki. A, to się, i będzie się też patrzyła. Dobra, tutaj mamy um, lodóweczkę. Wiem, że to jest um, ta holiday przyprawa. To ona jest do kurczaka, ale używamy ją jako przyprawę, jako ten, jako drożdże, dobra? Nie no, co ja gadam. Chyba, po, chyba nie trzeba dawać drożdżów do pączków. Dobra, ale nieważne, to będzie po prostu przyprawa do pączków. Albo i drożdże, jak się daje. To się, jak, jak się daje y, pączku, jak się daje drożdże do pączków, to drożdże, a jak się nie daje, no to przyprawa do pączków. Napiszcie mi w komentarzach, czy daje się drożdże do pączków, bo ja jeszcze tego nie wiem. Mama nigdy o tym nie mówiła. W sumie to kaszkę, po co ja tutaj daję? Kaszkę, kaszkę nie i tak, dobra. No to najpierw musimy roztuć tutaj jajeczka, wi yy, widzowie i dzieci. Tak, stańcie sobie, najlepiej będzie tutaj. Przy tej ladzie. I tak tutaj będzie wam yy, pomagała Patrycja, czyli no niektórych ciocia, niektórych mama. I tak. Co chce roztuć jajeczka? Ja chcę. Ja. No to może dajcie Wikusi, bo ona będzie w tym najlepsza, bo, bo po prostu jajka e, to jej dam do rączki i po prostu ona e, nad miseczką stucze, a po prostu jakbym jej dała coś innego, to mogłaby wysypać, bo ona jeszcze jest malutka. To Wikusia sobie tutaj wysypie jedno jajeczko. Okej, no to tak. Okej, dobra. Ogólnie przykryjmy to jajeczko, tak no niby, że ono się roztukło. I rzucamy do mikserka. Ej, no czemu się nie da do miksera wrzucić?
Co się dzieje? No dobra, jeszcze raz, nieudana próba. Kto, to lubi jaja? Ja lubię. Ja lubię. Okej. No to nieudana próba, musimy jeszcze raz. No tak się da jajeczko. No to Wikusia na niby, to Wikusia wrzuci. Ciu. Na szczęście się nie rozstukło. O, dobra, mamy jajeczko. I tak, teraz następnie będziemy musieli użyć masełka. Kto wrzuca? Ja wrzucam. Okej. I teraz tak, muszę wyciągnąć ogólnie miseczkę. Tutaj mamy miseczkę, bo ogólnie teraz będziemy to mieszać w miseczce, żeby wyszły jakieś pączki. Tak, nutellę to potem dodamy, potem będziemy smarować kremem. To mm, jeszcze przyprawy do pączków. Ja wrzucę. No to dobra, mamy już wszystko. Teraz tak, wymieszamy to. Wszystko. I ogólnie widzowie musiałam zmienić miskę, bo na tamtej się nie dało dać nic. Ciasto się tam nie dało wlać. No i zaraz się widzimy już naprawdę, jak ciasto będzie w miseczce. Okej, mamy już sobie ogólnie ciasto, ciasto, zobaczcie jakie ładne mamy widzowie ciasto w, misec, w miseczce, w miseczce. I teraz ogólnie z tego będziemy piekli, e, już będziemy sobie tutaj robić pączki, formować. Czyli tak, musimy jakąś szklankę dać, żeby po prostu robić pączki. O kurde, kto się napije? Ja? Dobra, no to tak, e, tutaj mamy szklaneczkę. I tak, wszystko musimy posprzątać ogólnie. Na początek, zanim coś tutaj zrobimy z tego. Tą sałatkę to ja tam dam chłopakom, może zjedzą. Chcecie sałatkę? No dobra, zjemy. Może. Dobra, no i tak, to jeszcze na razie. To te jajko, to tutaj schowam, żeby się nie marnowało jedzenie. Na razie nutellę też schowam, żeby się nie zamroziła, żeby, żeby nie była taka ciapowa. I tak, tutaj y, mamy ciasto. Y, poczekajcie chwilkę. Ok, dołożyłam taki stoliczek, potem go złożymy. O nie, ale tutaj się nie da dać miseczki, no to poczekajcie chwilę jeszcze, widzowie. Ok, dołożyłam tutaj taki szklany stoliczek, potem się go złoży. No i tak, na razie, o, Wikusia, wsiadaj do fotelika. Siadaj tutaj, i tak, i potem się go złoży. No i tak, jeszcze muszę tutaj dać tacę. Dobra, no niby, że to jedna cała taca. No i tak, na nią sobie tutaj kładziemy ciasto. I teraz dzieciaczki ten formujemy. Tak, tutaj ci położę tą y, y, miseczkę do zlewu. Dobra, no i tak. Y, formujemy już szklaneczkę. Może nawet dwie dam i trzy, albo i trzy. Wikusia, ty może lepiej nie będziesz meblo, y, tego robiła. Chcie, chcie. Dobrze, no to jakoś ci pomogę. Y, daj, ja jej pomogę. Ja jej pomogę, bo to moje dziecko. Jej pomogę, y, żeby po prostu, wiesz, żeby nie stukać jej szklanki. Wiem, też mi o to chodzi.
Okej, formujemy, Mikusiu, poczekaj. Okej, formujesz tutaj, formuj. Okej, pierwszego pączusia mamy już tutaj wyciętego. Teraz daję już Wikusiu tutaj szklaneczkę, bardzo pięknie wycięłaś. I teraz tak, chodź ty. Tobie pomóc? Nie, ja sam sobie dam radę. Dobrze, no to formujemy. Okej, wycięliśmy już ogólnie wszyscy pączki i za chwilkę już się widzimy, widzowie. Okej, mamy wszystkie pączusie tutaj wycięte. I tak, teraz to musimy, to musi iść do mycia. Gdzie jest szklaneczka? Tutaj jeszcze. Dobrze, no i tak, teraz musimy jeszcze ogólnie dać tutaj jakieś nadzienie. Więc za chwilkę się widzimy, widzowie, jak pączusie już będą gotowe. Tylko nie ma podjadania dzieci, ok? Bo, po, bo połowę dajemy tej cioci Patrycji, a połowa zostanie u nas. Czyli ogólnie policzę, czy jest, czy jest parzysta potem na koniec filmiku. I potem po prostu wam dam. W taką piękną tackę. Taki piękny. No to dobra, zacznę. No to o, dobra, ja już za chwilę się z wami widzę, jak po prostu będą miały pączusie nadzienie. Dobra, widzowie, zobaczcie, ile mamy smacznych pączków. Bardzo naprawdę e, e, ładne są, wszystkie mi się podobają. Mamy naprawdę bardzo dużo nadzieni. I teraz tak, ogólnie będziemy już pakować. Dobra, ogólnie spakujemy teraz już pączki. Połowę e, ogólnie weźmie moja rodzinka i połowę zostanie u cioci Kasi. No i tak, ogólnie no to będziemy pakować już wszystko. Przepraszam za głosy w tle. Dobra, ogólnie widzowie, już wszystkie pączusie są gotowe. E, ciocia ogólnie Ania ma pięć, my mamy pięć, e, było wszystkich pączków dziesięć razem. Więc tak, to są nasze pączki, proszę ich nie jeść. Ja idę tam spakować już do wyjścia, żeby nikt nikt nie zauważył. Chcieliśmy się zapytać, czy pączki są już gotowe. Są, ale nie dostaniecie. Bo to dopiero na tłusty czwartek. Musicie jeszcze trochę odczekać. No i tak, wy dzieci tak samo nie dostaniecie. Tak, pączki idą do lodówki. Wszystkie u nas. Okej, dobra. Tak, teraz tutaj jeszcze sprzątamy wszystko. Ogólnie ja jeszcze te naczynia muszę pomyć. Zobaczcie, ile tego jest. Więc no, za chwilkę się, widzowie, już widzimy, jak po prostu um, umyję wszystkie naczynia, bo ogólnie też mi trochę zejdzie z tym myciem naczyń, więc nie chcę was już nudzić i zaraz się widzimy, jak po prostu nam, jak po prostu już naczynia umyję. E, dobra, ogólnie już mam posprzątane. Szklany stoliczek został już złożony, tutaj wszystko już jest ładnie pozmyte, naczynia są. No i to jest tak, dzieci mogą się pobawić, możecie iść tam na górę do pokojów. Jak chcecie, no to chodźmy. Ym, O, o, bachory przyszły. Zabierajmy się stąd. Dziewczyny, po pierwsze, to wy tak na nich nie mówcie, bo to są dzieci jeszcze. Wy też jesteście dziećmi. Ja na pewno nie jestem też. No ale inni są dziećmi. I wy tak na nie nie mówcie, bo to jest wasze rodzeństwo i kuzynki. I kuzyni, i kuzynki. No to dobra, już jedziemy na to piętro. Numer dwa. Dobra. Tak, idziemy. Złaźcie. Okej. Tu mój pokój. A tu mój. E, Wikusie tutaj położę. Albo Wikusia chce żyć tam, dobra. Okej. No to tak, dziewczyny, chodźcie. A co ja mam robić? Nie wiem. Ty masz iść do małych <laughs> dzieci i się masz opiekować małymi dziećmi. Ej, no weźcie, przestańcie. Idźcie, opo- idźcie opiekować Tolą. Bo Tola jest mała, no dobra. Nieprawda, bo to Wera powinna się opiekować Tolą, bo ona jest najstarsza, a daj mi spokój. No to tak, Wikusia, poczekaj. Chwilkę poczekamy jeszcze na nich. Poczekamy jeszcze na nich. Dobra, jesteśmy już wszyscy. No to tak, co, co robimy? Co robimy w ogóle? Bo mi się nudzi strasznie. No, myślę, że mi się nie nudzi, mam jakiś plan. Dobra, ogólnie dzisiaj zostajemy tutaj na noc, jakbyście chcieli wiedzieć. Yy, ale nie, za- nie zabraliśmy żadnych yy, piżam, ale, ale my będziemy dzisiaj spać w ubraniach. I tak, jutro ogólnie, widzowie, jakbyście chcieli wiedzieć, jutro, teraz mówię do widzów, jutro wylatuje odcinek, albo i nawet dzisiaj, to, y, ale to już wieczorem, jak my obrabujemy banek, ale cisza, muszę iść do, do, do Tolki. Y, możemy na chwilę zabrać Tolę? Możecie, ale nic tam nie róbcie złego. Dobra. Tak, jest nas od, odpowiednio pięć, to damy sobie radę z obrabowaniem banku. Tak. Wikusia, dasz radę z nami obrabować banki, ty Tolka też, bo wy macie obydwoje dwa latka i jesteście chyba trochę małe. Damy, damy radę, co wy sobie myślicie? My nie jesteśmy już takie małe. No to dobra, wszystko gra. Jutro, się, jutro albo dzisiaj się umawiamy, żeby oblapować bank. No to tak. Jutro albo dzisiaj obrapujemy bank. Pamiętajcie. Pamiętajcie, tak. Czyli yy, Wikusia i Tola i Tola idziecie z nami obrabować bank? No tak, jasne, ale skąd weźmiemy, skąd weźmiemy tak w ogóle maski? Bo ja nie wiem, ja nie mam żadnych masek. Spokojnie, w banku jest mm, wszystko i będziemy mieli tam.
Dobra. No to tak. Yy, maski znajdziemy, wszystko będziemy mieli na miejscu. Tak, yy, okej, no to wszyscy yy, yy, będziemy dzisiaj obrabowywać bank albo jutro. No i dobra, to na tyle z naszej rozmowy. Ej, dobra dziewczyny, pokażę wam jakąś y, mega fajną grę. No co, no co? Ej, no poczekajcie na mnie. Wam nie dziewczyny, tylko pokażę Weronice. Poczekaj, Wera. Przesuniemy ci tutaj tego pączka. Wy jesteście jeszcze za małe na tą grę. Bo my gramy w horror, wiecie? Wy jesteście jeszcze za małe, niestety. Przykro mi. Poczekaj, dam ci laptop i będziesz ze mną grała, dobra? Dołączysz się do mnie i będziemy grali we w ten horror. Okej. Bo ja mojego jakby co nie zabrałam. Okej. No to już ci daję, poczekaj. Ja ogólnie też mam laptop i komputer. Ale najbardziej to korzystam ze e, komputera. No ja też. A dobra, poczekaj, otworzę ci tą stronę. Czekaj. Okej, wejdziesz sobie tam e, w ten plik, co pisze e, tam grę. E, pokażę ci którą. O, tutaj. No i tak, e, będziesz grała ze mną. I dobra, e, chcesz na padzie, bo ja nie mam myszki, okej? Okay? Będziesz grała na padzie, bo ja nie mam myszki, okej? Bo ja gram na padzie, dobra. No to tak, gramy. Co wy tam gracie? Nic, dziewczyny, nie musicie wiedzieć. A możemy chociaż pufę? Weźcie sobie. Ja już takiej nie mam, żeby tutaj przesunąć. Jezu, dobra. Poczekaj. Poczekaj, już ci daję, Natalka. Okej, dobra. Siadaj. No dobra, już siedzę. No to co my ogólnie mamy robić, jak one grają? Nie wiem, co będziemy robić. Um, popatrz, zobacz na moje kryształy. Jakie mam fajne. Ej, no fajne, mogę jednego do domu. Możesz, a którego? O tego, bo jestem fanką koloru różowo. Okej. Haha, wyram kryształa. Ej, też chciałam kryształa. No trudno, nie pozwalacie nam grać, to my wam nie pozwalamy brać kryształów. No właśnie. Dobra, no to tak, porozmawiamy sobie o naszych sprawkach. Tymczasem co się dzieje u, ma, u mniejszych. Dobra, no to tak, obrabujemy bank y, jutro o godzinie y, y, siedemnastej zero zero albo dzisiaj o godzinie siedemnastej zero zero. Okej. No to tak, wszystko gra, plan jest, wszyscy będą uczestnicy, czyli pięć wszystkich nas jest. No to widzimy się, no to ogólnie widzowie, jutro będziemy robić ten y, napad na bank, albo dzisiaj, nie wiem jeszcze, ale raczej to dzisiaj. No i tak, to już prawie koniec dzisiejszego odcinka. I teraz wam jeszcze, i teraz jeszcze sobie zobaczycie, jak leci czas u dziewczyn.
Dobra, no to tak, y, gramy już. A, jakie to straszne. Nigdy w to nie grałam. Serio? No raz to, to chyba albo dwa razy i grałam, no ale już nie pamiętam, jak to było, bo to było trochę dawniej. Ale to nie jest takie straszne, nie musisz się bać. E, dobra. Okej. Ups. Sorki. Okej, ja tutaj gram na klawiaturze. Ups, przełączyłam stronę. Okej. Dobra, gramy. Okej, moi kochani, i to na tyle. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę ze subskrypcją. No i dzisiaj może jeszcze robię ten filmik napad na bank, ale raczej to zrobię, ale to o godzinie siedemnastej zero zero, jak mówiły wam dzieci. No i to na tyle. Zostawiajcie łapki w górę ze subskrypcją, tak jak wcześniej przypomniałam. No i papa, widzimy się w, w dzisiejszym kolejnym odcinku. Pa!